Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku z mapy Krajów i Łaźniki w grze Farming Simulator 22. Ja jestem Marcin i zapraszam do oglądania. Także po takim szybkim, krótkim wstępie na początku powiedzcie mi, wolicie oglądać z chudami czy bez chudów? Oczywiście ja wam wszystko będę mówił na bieżąco, żebyście też wiedzieli, o co chodzi, także możecie dać znać. Oczywiście zapraszam do zadawania pytań. Zróbmy sobie takie Q&A, czyli pytania i odpowiedzi. Pytajcie pod filmami z Krajowa o co chcecie, a ja wam będę odpowiadał. Oczywiście poproszę o normalne pytania, bo na głupie po prostu nie ma głupich odpowiedzi, tak? Tak jak już mówiłem w poprzednim odcinku, będzie dzisiaj orka, ale nie tylko. Zrobimy sobie dwie rzeczy w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że to się uda. Najwyżej odcinek będzie troszeczkę dłuższy. Jak widzicie, pieniądze na koncie w sumie można powiedzieć takie same. W poprzednim odcinku, jak wybieraliśmy się na żniwa, dokupiłem sobie tylko przyczepę, no bo nie miałem. Nie mam jeszcze wszystkich maszyn tutaj, wiecie, poukładane, pochowane i tak dalej. Pokupowane przede wszystkim. Dzisiaj będzie akcja koszenie trawy i akcja orka, tak jak już mówiłem w poprzednim odcinku. W poprzednim odcinku jeszcze ładowaliśmy sobie wodę do szklarni, także jakiś dochód pasywny już tam będzie. Oczywiście na początku na pewno sam tego nie będę sprzedawał, no bo wiecie, nie mam widlaka ani żadnych przyczep takich, którymi bym mógł to przewozić, także to będzie sprzedaż automatyczna. My już sobie zasiadamy do Władimirca T25. Tak, dzisiaj będzie robota pod kosiarką tego oto cudownego ciągnika. Mam nadzieję, że dźwięki są jak najbardziej zgrane z moim głosem i nic się tutaj nie będzie gryzło. Jak widzicie, tutaj mamy takie dwie małe łąki, można powiedzieć takie, więc sobie je obkosimy, wykosimy, żebyśmy już mniej więcej mieli jakąś trawę dla krów. Dochód pasywny jest tylko jeden na razie, szklarnia, warzywa i owoce, tam są truskawki i inne rzeczy tego typu, ale chciałbym jeszcze ogarnąć sobie właśnie zwierzęta, tak jak już mówiłem w poprzednim odcinku, chciałbym po prostu ogarnąć sobie, nie wiem, cielaki czy jałówki.
Jakoś tak by to było w ten deseń. Czemu się tu trawa nie robi, powiem wam szczerze, że nie wiem, nie mam pojęcia. Po prostu sobie to obkosimy, żeby było. Myślałem, że z tego tu dostaniemy trawę, ale niestety z tego tu nie dostaniemy trawy. Zobaczmy sobie, mamy sierpień, trawa, pora siewu, pora zbioru. Tak, jest okres zbiorów, ale czemu trawa mi się tu nie robi w ogóle? To jest teraz pytanie. No dobra, nic, po prostu sobie to obkośmy i tyle. Tak będzie najlepiej, jak zrobimy sobie tu trochę porządku. Trawy nie ma, no trudno. Jak nie ma, no to nie ma. Nie będziemy się tym przejmować. Myślałem, że to tak wyjdzie po mojej myśli troszeczkę, no ale niestety się nie udało. Także no zrobimy sobie tu, podejrzewam, jakieś pole, jak skosimy tą trawę i będzie wszystko w porządku. No niestety nie wiem, dlaczego to tak jest, nie mam pojęcia. Ciężko mi to w ogóle ogarnąć, także mapy też do końca nie znam, tak jak powinienem znać. Jak widzicie, tutaj na mapie mam to wykupione, tu jest moje. Ale trawa się nie robi. Czemu? Nie mam pojęcia. Najwyżej sobie to zaoramy albo po prostu coś tu postawimy innego i też będzie dobrze. Usuniemy sobie tylko tą trawę, tak jak widzicie, bo no niestety nie ma pokosu, także nie wiem, czy tu takiego czegoś nie ma, czy po prostu kosiarka dała ciała. No błędów tu w logu na razie nie ma widać, także no nie wiem. Może i kosiarka dała ciała, nie wiem. Raz wiem, że jak kosiłem właśnie tutaj tego po prostu, żeby sobie to zobaczyć, sprawdzić mapę, no to wszystko działało, teraz niestety nie działa. Dlaczego? Naprawdę ciężko mi powiedzieć. Stawiam, że kosiarka ma jakiś problem. Odnośnie mówiąc kosiarka, jest to kosiarka rotacyjna dwubębnowa, że tak powiem, tak jak to widzicie. I za chwilę przejdę do dalszej omawiania tego sprzętu. Tutaj jak widzicie mamy dwa pola, które nie są obrabiane, nie są użytkowane. Jest to ugór, że tak powiem, tak, czyli no zostawione i nieobrabiane. Także jak skosimy sobie trawę, to przejdziemy do orki, zaoramy sobie tam teren i tam po prostu posiejemy sobie trawę. Siewnika oczywiście, siewnik jest konny. Już myślałem, że siewnika też nie mam, ale mam. Siewnik jest konny, Mepro Z, widzieliście na początku w pierwszym odcinku. Także tak to będzie wyglądało. Tutaj, no nie wiem, czy ta trawa odrośnie, czy nie. To się okaże w dalszych częściach gry. A jak nie, to tak jak mówię, no postawimy sobie tu jakąś wiatkę albo coś i też będzie pięknie. Co mogę powiedzieć Wam na temat tej kosiarki? Jest to firma Famarol, producent maszyn rolniczych, tak, bo to jest firma <clears throat> z siedzibą w Słupsku, nie?
Obecnie funkcjonuje jako Unia Famarol, także no Unia Famarol, no to jest jedna jaka taka fabryka, taki producent tych maszyn rolniczych. Także kosiarki, rozsiewacze i inne tego typu rzeczy możecie poprzez tą firmę, poprzez tego producenta dostać, tak. Oczywiście możecie też sprawdzić sobie opinie i komentarze, jak te sprzęty się zachowują, <clears throat> czy ludzie są zadowoleni, czy nie. I wtedy będziecie pewni, czy możecie sobie to kupić, czy nie. Także tak to dzisiaj będzie tu wyglądało. Ojejku, trochę mijaczków porobimy. Szczerze wam powiem, dziwnie to wygląda, że koszę trawę, ta trawa się tu nie pojawia. Ale tak jak mówię, no ja szczerze powiedziawszy powiem wam, że na moje oko to jest problem po prostu tej kosiarki, nie? Bo mówię, tak jak prędzej grałem i sobie tu obrabiałem to, tak sprawdzając mapę, jak wszystko ładnie chodzi, no to trawa się pojawiała, tak? <clears throat> Ale nie ma co narzekać, jest bynajmniej teren. Ten teren będzie trzeba po prostu sobie ogarnąć. Z tego względu, że no tak to będzie dziwnie wyglądało, <clears throat> jak jakiś tor, dojazdy, ślady i nie ma trawy. Przejedziemy sobie jeszcze tu na to drugie, sprawdzimy, czy to tak pójdzie, czy nie pójdzie. Jeżeli tu ta trawa też się nie będzie pojawiała, no właśnie. No to niestety jest jakiś problem z kosiarką. Nie mam pojęcia jaki, ale myślę, że to nic nie szkodzi. Coś tu sobie wymyślimy i po prostu będzie pięknie. Na razie sobie to zgasimy, opuścimy i już możemy to odczepić. O, Władek niech na razie sobie tu stoi. No powiem wam szczerze, dziwnie to wygląda. Nie spodziewałem się w ogóle takiego obrotu sprawy. Ale sprawdzając loga, no jak widzicie, nie ma tu nic ani na żółto, ani na czerwono, żadnych warningów, żadnych błędów, także nie wiem, co się tak naprawdę stało. <clears throat> Ciężko mi to powiedzieć. Ale trudno, no tak bywa, to jest tylko gra i nie będziemy tu robić z tego szału. Poczekajcie, jeszcze sprawdzę sobie na sklepie, czy ta kosiarka po prostu nie ma jakichś błędów. Jest to kosiarka ta. I wchodząc w loga, no nie, nie ma żadnych błędów. Nie wiem, dlaczego tak jest. Tutaj patrząc na układ, no też tu nic nie widać. Nie wiem, nie mam pojęcia, no mówi się trudno. Najważniejsze, że <clears throat> że już wiemy, o co tu chodzi i co tu jest grane. Teraz się przesiadamy do C4011, do Ursusa, tak? Prędzej po komentarzach, których dodałem film właśnie z shorta tego Ursusa, no to wyszło tak, że najpierw to była firma Zetora, to znaczy no ciągnik był Zetor, tak? Był to ciągnik Zetor i po prostu później było tak, że to się jakoś złożyło, coś tam w jakichś latach i wyszedł Ursus 4011. A najpierw był to Zetor. Oczywiście patrząc po komentarzach, głosy są podzielone. Jednym się to podoba, jednym się nie podoba, jedni to jeszcze mają i się cieszą, a jedni tego nie mają i nie chcieliby tego mieć. Powiem wam szczerze, ja nie mam żadnego ciągnika, nie mam gospodarstwa, ja pracuję po prostu na produkcji, tak? Na produkcji drzewa, na tartaku. Bardzo lubię swoją pracę, oczywiście nie mogę tutaj narzekać. Także wszystko jest w porządku i nie ma co się tu łudzić, tak? Może kiedyś założę swoje gospodarstwo, może kiedyś coś innego sobie tam wymyślę, jeżeli się kiedyś dorobię. Zobaczymy, jak to będzie. Mamy orkę właśnie ugoru teraz. Jest to pług zagonowy, pięcioskibowy. Jak widzicie, Ursus bezproblemowo sobie daje radę. Nie ma tu żadnych problemów, także jest pięknie. Oczywiście, czy oram dobrze? Powiem wam szczerze, że jedni orają od zewnątrz, a drudzy od środka, także to jest chyba obojętne. Mi się wydaje, że zaczynając oranie od środka, no to jak mamy jakieś większe kawałki albo po prostu dłuższe te pola, tak żeby sobie to przeciąć ładnie i robić w tom i z powrotem, ale tak jak mówię, no widzicie, tu trzeba przejeżdżać, bo to nie jest pług obrotowy, on ma skiby tylko na jednej stronie te lemiesze i tak ta orka tu wygląda, tak, ojejku kochany. Bardzo fajnie mi się gra, powiem wam szczerze, po wymianie sprzętu, oczywiście komputera, bo monitor i reszta została jak na razie. Ta orka mi się coraz bardziej podoba, jest gleba 3D taka lepsza, powiem wam szczerze, no bo komputer ma lepszą moc i te ustawienia graficzne mogą być bardzo wysokie, jakie teraz widać. Fajnie wszystko wygląda.
I gra naprawdę robi się przyjemniejsza. Tak jak już mówiłem, tu sobie ten ugór zaoramy. Oczywiście powiem wam szczerze, jest to kawałek wykupiony, co widzicie na załączonym obrazku. Jedno i drugie ten ugór. Tu mamy te pola, co my obrabiali prędzej. Tu to duże to był owies koszony. Tutaj jest coś też do orania. Także zobaczymy, czy tu w ogóle coś wyrośnie. Mam nadzieję, że jak posiejemy trawę, to ta trawa tu wyrośnie na tym kawałku zostawionym, ale nie będzie znowu tak jak tam, że ta trawa będzie koszona i nie będzie jej widać, nie? Mam taką nadzieję, że to tak pięknie jakoś wyjdzie. Się wszystko uda, bo naprawdę normalnie się zdziwiłem, wam szczerze powiem. Także tak to by było. I tak jak mówię, no zostawcie łapkę w górę, suba, jeżeli jesteś nowy na moim kanale, <clears throat> a podobają ci się moje materiały. Jeżeli byście chcieli jakieś inne materiały zobaczyć, ale odnośnie gry właśnie tej, farminga, no to możecie też pisać w komentarzach i tak jak mówię, możecie zadawać pod filmami pytania, a ja tam co film będę odpowiadał na te pytania, powiedzmy tam, to zależy jeszcze też ile tych komentarzy będzie, tak, bo jak będzie 100 komentarzy, no to będziemy sobie to rozbijać na przykład na dwa filmy po 50 komentarzy. Wiecie też, żeby to nie było za długo. <clears throat> A żeby było też, żebyście coś się o mnie dowiedzieli. Także no mówię, zadawać pytania pod filmami. Ja sobie tam będę te pytania gdzieś zapisywał i gdzieś na filmie, jak będę nagrywał, to będę wam odpowiadał. Oczywiście wasz nick sobie zapiszę, żeby każdy wiedział, komu odpowiadam, albo po prostu ten nick się pojawi na ekranie. W ten sposób będę odpowiadał. Także to tu sobie zaoramy, to obok też sobie ten ugór zaoramy i tu będzie na pewno trawa. Tak jak już mówiłem prędzej, bo chciałbym zakupić sobie zwierzęta do obory. No niestety na razie tych zwierząt nie mogę zakupić, bo nie mam dla nich jedzenia. Także no na razie na pewno tego nie zrobię, żeby je zakupić, bo je zagłodzę. A to jest bez sensu, żeby po prostu pieniądze wywalić na zwierzęta i nic z tego nie mieć. Wydaje mi się, że zakupię sobie dwa cielaki i dwie jałówki, tak żeby, wiesz, od razu nie dawały mleka, tylko tam na spokojnie, tak powolutku to rosło.
Muszę się wczuć w taką rolę, wiecie, żeby mieć i dość pożywienia na cały rok i w ogóle ogarniać to wszystko. A nie, że sobie wezmę tam na przykład 50 krów i po prostu polegnę, tak, bo to tam się przelicza. Zależy od ilości krów, bo to się przelicza, jak kupimy sobie krowy do obory. Później wejdziemy w główne menu, to znaczy w menu tak jak gramy pod Escape'em i przejdziemy sobie do zakładki zwierzęta, no to mamy napisane, ile potrzebują jedzenia i ile to jest, i ile wychodzi to rocznie, nie? Także no mówię, żeby nie przesadzać, żeby dać radę sobie to wszystko wykarmić, a żeby po prostu nie było problemu właśnie z tym, że no nie damy rady, tak. Pisało tu do mnie bodajże dwóch użytkowników o grę, także od razu się też wypowiem w tej kwestii. Powiem wam szczerze, można grać na więcej ludzi. Oczywiście ja na razie tego nie potrzebuję, tak. <clears throat> Jak będę potrzebował, na pewno gdzieś na filmie taki odnośnik się znajdzie, albo po prostu przypnę sobie komentarz do filmu, żebyście wiedzieli, że poszukuję po prostu pomocy na gospodarstwo i wtedy się dogadamy jakoś, tak? Także tak to by wyglądało. Oczywiście no na razie, tak jak mówię, ja wiem, że mogłyby grać dwie osoby, mogłoby to wyglądać całkiem inaczej. <clears throat> Ale na razie nie chcę sobie głowy tym zaprzątać. Na razie gram sobie sam. Jeżeli będę potrzebował pomocy, to tak jak mówię, dam znać. A na pewno będzie ta pomoc później potrzebna. Tak jak mówię, gospodarstwo zacznie się rozwijać, będzie pomoc potrzebna. Też będę chciał zrobić jakieś odcinki, żeby wiecie, ktoś mi przywiózł nawóz, a nie, że ja sam pojadę sobie po nawóz czy po opryski, żeby ktoś mi przywiózł po prostu jakąś maszynę, także na pewno też się takie coś pojawi. <clears throat> I dam wam znać po prostu na filmie, w komentarzu, także będziecie na pewno poinformowani na ten temat. Jak widzicie, orka trochę schodzi. No niestety to nie jest pług obrotowy, gdzie możemy sobie robić raz, dwa, trzy i po wszystkim. Trochę czasu zejdzie. Także mówię, no tak to wygląda. Ogólnie fajnie ta gleba wygląda, także no. Z drugiej strony mówiąc, nie będę robił poprzeczniaków, po prostu sobie zaoram tak to w tom i z powrotem. Poprzeczniaków nie będę robił, skoro ma być tu trawa, tak, bo to nie będzie się rozróżniało niczym w sumie, jak tu posieję tą trawę.
I mam nadzieję, że ta trawa tu wyrośnie, a nie tak jak tu, że skoszę i ta trawa będzie lipa. No po prostu tutaj się zszokowałem troszeczkę. Ale to nic, bo tak jak mówię, no zrobiliśmy sobie trochę placu. Mam nadzieję, że w dalszych odcinkach coś wymyślę, bo będę też jakąś suszarnię potrzebował, żeby trawę przerabiać sobie na siano, tak, żeby nie karmić tylko trawą krów, no bo one wtedy będą mniej wydajniejsze, a ja chcę sianem z tego powodu, że jak będzie siano, to one będą bardziej wydajniejsze, a później już jak ogarniemy sobie siano, słomę, kiszonkę, no to będą karmione i sianem, i TMR-em, tak żeby tego nie brakowało i żeby zawsze coś było nadto w tej oborze, żeby miały to jedzenie, a żebyśmy się nie musieli martwić, że coś nam tam się nie udało. Mam nadzieję, że odcinki jak na razie się podobają. Patrząc po poprzednich dwóch filmach jest fajnie, jest dobrze. Oczywiście wyświetlenia mogłyby być większe, ale powiem wam szczerze, nie będę narzekał, tak? Nie będę narzekał z tego względu, że ktoś w ogóle to ogląda. To mnie cieszy, że w ogóle ktoś ogląda, że są ludzie, którzy to oglądają, że są ludzie, którzy to komentują. I nie będę tutaj naprawdę narzekał, bo 200 wyświetleń na film, czy 150 powiedzmy, no dla mnie to jest rarytas, tak? A oglądając jednego właśnie użytkownika, to znaczy użytkownika już teraz to na pewno youtubera, bo on już jest 12 lat, wam szczerze powiem, na pewno go znacie i oglądacie, bo robił filmy na temat streamów, a teraz robi właśnie filmy na temat YouTube'a, tak? Jak na tym YouTubie się wybić, jak na tym YouTubie robić, żeby mieć te wyświetlenia i w ogóle. Także tak jak on to mówi, no YouTube to jest maraton, to nie jest tak, że raz, dwa i to wszystko wpadnie i będziemy się cieszyć, będziemy zarabiać i będziemy mogli tworzyć fajne treści, tak, tylko no to jest po prostu praca, bardzo ciężka praca z tego co widzicie, bo ja już działam trzeci rok, tak, trzeci rok już leci, jak ja działam na YouTubie. <clears throat> Jak widzicie wyświetleń, to znaczy no subskrypcji tu nie ma nie wiadomo jakich. Oczywiście staram się nagrywać no wtedy, kiedy mogę, tak, wiadomo, pracuję i tam nie będę robił szału, żeby wiesz, nagrywać każdy boży dzień, no bo nagrywać specjalnie, żeby wiecie, na szybko, żeby coś wrzucić po prostu, żeby była oglądalność, no to to jest bez sensu, bo to zaraz jest widać, że ktoś po prostu na szybko nagrywa i takie filmy nie mają ani oglądalności, ani wyświetleń, także film jest po prostu zrzucony na drugi etap i to wszystko.
Także ugór sobie zaoramy, trawę sobie posiejemy. Trawę nie wiem jeszcze czym będę siał, ale myślę, że tym właśnie tu ciągnikiem sobie posiejemy tą trawę, no bo nie wiem, czy tamten da radę. Odnośnie właśnie tych shortów, co wrzucam z prezentacją tych ciągników, powiem wam szczerze, to jest krótka prezentacja. To nie jest całościowa prezentacja. Tak jak wy mi piszecie, że na przykład ten ciągnik, co teraz tym robię, bo była prezentacja na temat tego C4011 i ktoś mądry w komentarzu pisze, że on zaczął prędzej, prędzej już był na rynku, a nie tam tak jak w tym shorcie. No to ja wam powiem, że tak, oczywiście zgadzam się z wami. Oczywiście czytałem też na temat tych prezentacji, czytałem też te tematy na temat tych ciągników, kombajnów, co mam te prezentacje porobione. Owszem, niektóre z nich właśnie były produkowane dużo prędzej, tak? Nie tak jak w tym shorcie jest napisane, że w latach 40., 50. czy 60., tylko no prędzej, tak? Ale tak jak mówię, to jest krótka prezentacja, to jest no taka szybka prezentacja, to nie jest całościowa prezentacja, bo jakbym chciał całościową prezentację, no to bym musiał po prostu zrobić film, a nie short, no bo short by był za długi, tak? Shorty mają to do siebie, że to są krótkie formaty wideo w pozycji pionowej, nie poziomej, tak jak oglądacie zwykły film na YouTubie. I to jest max do 3 minut chyba teraz, jeżeli się nie mylę. Zostało to wprowadzone. Ale to ma być krótki format filmu, a nie długi, także no, tak jak mówię, no to jest krótki format filmu. Nie będę wrzucał całościowej prezentacji, bo bym musiał zrobić z tego tematu osobny film, tak? Nie chcę robić takich filmów, bo tak jak mówię, informacji i materiałów do zbierania po internecie jest mnóstwo, po prostu masa. Ja sobie wybrałem te krótsze, te takie, wiecie, żeby nie było tam za długie i po prostu zrobiłem z tego shorta. A co niektórzy się tam po prostu plują, że tak nie było, że było inaczej, że tego nie lubię, że tamtego nie lubię. No wiecie, każdy ma swoje, tak? Jeden lubi, jeden nie lubi, jeden tym robi, bo musi, jeden tym nie robi, bo nie musi, tylko go stać na coś innego. Najważniejsze, że to jest oszczędne, że to jeszcze pracuje i że są ludzie, którzy umią sobie to sami naprawić, tak? Bo to nie jest wielka filozofia, to były właśnie polskie rzeczy proste do robienia, tak samo jak kiedyś Maluch 126P, pamiętam, jak się wszyscy śmiali, że silnik ma w dupie, za przeproszeniem, ale był oszczędny, wszędzie się dało tym dojechać i nie było żadnych problemów, tak? To się tak nie psuło często, jak teraz się auta psują, elektryczne, hybrydowe, elektryczne to w ogóle, bo się palą, tak?
Tak jak te hybrydy, czy no weźcie, powiedzcie mi, kto mądry kupowałby auto nie wiadomo za ile, a później jak przyjdzie co do mechanika, to płacicie dwa razy więcej jak za cały samochód. Bo nieraz takie auta psują się częściej jak te nasze polskie, co kiedyś były. Teraz już wiadomo, jest tego coraz mniej. No po prostu ludzie, którzy mają te samochody takie polskie, stare, maluchy, Fiaty, no bo po prostu to uwielbiają. Jest to oszczędne, jest to fajne. To jest po prostu takie, wiecie, z pasji, z hobby. A patrząc teraz na wydatki tych samochodów, jak się coś sypnie, no to po prostu głowa mała, tak? Za jedną małą część samochodu czy za plastik potrafi mechanik skasować 600 zł czy 800 zł. Także no nie powiem, ile już by kosztowała skrzynia biegów, bo skrzynia biegów tam jest trochę roboty, tak się powiem, że powyżej 1000 na pewno i to grubo powyżej 1000. Także no mówię, ludzi jest dużo, którzy oglądają YouTube, którzy oglądają shorty. Wiadomo, shorty są szybsze jak filmy, tak. Tak jak mówię, jest to krótki format, niedługi, także nie ma wszystkich informacji zawartych. Bo tak to bym musiał naprawdę długi, długi film zrobić, co najmniej 30 minut na temat tego ciągnika, tak? Bo wtedy bym musiał podać rozmiary opon, do czego on służy, co on tak naprawdę robi, od którego roku on się pojawił, kto go w ogóle zaczął produkować, jaki ma zbiornik paliwa, no i w ogóle dużo, dużo więcej rzeczy, tak. Także mówię, no, pisząc w komentarzach, że wiecie, od którego on się zaczął, a ja nic nie wiem, no to takie bez sensu, bo tak jak mówię, to są krótkie filmy, a nie długie. Wiem, że są ludzie, którzy na takie rzeczy narzekają, no ale ja nie mam zamiaru na to patrzeć, tak? Kto sobie tam coś napisze, no po prostu zostawię serduszko i to wszystko. Jak widzicie, trochę nam tu schodzi, fajnie to wygląda. Oreczka Orunia. Ciągnik sobie daje radę. Tutaj w prawym dolnym rogu, wam powiem szczerze, no tak do 20% obciążenia silnika dochodzi, tak? Ale to nie jest dużo, gorzej jakby było 80, bo wtedy on by nie jechał 7 na godzinę, tylko 2 na godzinę. To już by było po prostu trochę gorzej, tak? Zaoramy sobie jeszcze to. Tam chyba jest już orane. Tutaj będziemy musieli pozbierać tą słomę. A prasy jeszcze nie mam zakupionej, także na pewno może się pojawić jeszcze prasa.
Ale nie wiem, zobaczymy, jak to wyjdzie. Oczywiście prasowałbym to w kostki i gdzieś sobie tu ułożył tam w garażu. Ale szczerze wam powiem, że normalnie łopatą czy wiaderkiem też można było zbierać. Oczywiście tak się bawił nie będę, no bo ileż można zbierać ręcznie łopatą czy wiaderkiem słomę, tak? Zakupimy sobie prasę, na pewno to będzie prasa kostkująca. Jaka? Dajcie znać w komentarzu, jaka prasa kostkująca będzie, albo jaką wy widzicie aktualnie <clears throat> właśnie tutaj na gospodarstwie. Na pewno to nie będzie duża prasa kostkująca, no bo ciągnik tego nie udźwignie. <clears throat> Będzie to na pewno jakaś mała prasa kostkująca do... Także tak to tu wygląda, jak możecie zauważyć. Mam nadzieję, że sobie to zaoramy tutaj i będziemy mogli kończyć. Jak widzicie, mamy nadal sierpień. 12:23 od samego rana, no mamy zrobione roboty naprawdę ogrom, bo i żniwa są zrobione i skosiliśmy łąkę, która nie dała w ogóle zbiorów od siebie, no ale trudno się mówi. Zobaczymy później, czy to tak wyjdzie tutaj, jak powinno wyjść i zasianie tej trawy tutaj da nam w ogóle zebrać tą trawę, tak, bo nie wiem, czy to tak wyjdzie. Bo jak tam dało peszka, to tu też może wyjść peszek. Ale trudno, takie jest życie i to jest tylko gra, tego się nie spodziewałem. I się życie. Także na dzisiaj to byłoby tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wszystko wytłumaczyłem jasno i wyraźnie. Zapraszam do komentowania, subskrybowania, zostawienia łapeczki i na razie do następnego odcinka. Cześć!